Oliwia twierdzi, że potrzebuje pomocy, by uciec jak najdalej od barona. Jak na razie to szprycuje mnie komórkami tej cholernej chimery. Podobno, żeby mnie uratować. Najważniejsze, że przeżyłem i rzeczywiście czuję się silniejszy. Teraz będę musiał znaleźć sojuszników i przygotować się do walki.
Kyle, pamiętaj, że otoczenie jest twoim sprzymierzeńcem. Większość gryzoni nie potrafi się wspinać. Im wyżej wejdziesz, tym jesteś bezpieczniejszy. Biegaj po dachach, szukaj przewężeń, a łatwo zgubisz te potwory.
Mayday! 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 Coś atakuje ratusz! Próbuje dostać się do środka i nie możemy tego.
Oliwia, słyszałaś to?
Tak, ruszaj do centrum miasta. To tam muszą być ocaleńcy.
Mam nadzieję, że zdążę na czas.
Powodzenia.
Co tu się stało do cholery?
Chodź i zamknij drzwi. Jest ich zbyt wielu.
No to zaczynajmy.
Oliwia, jestem w ratuszu. Zabiłem kolejną chimerę.
Chimera? Tam?
Tak, wparowała prosto do środka.
Status sytuacji?
Sporo trupów. Większość to ludzie barona.
Co oni tam robili?
Trudno powiedzieć.
Jasne. Pamiętaj, żeby pobrać GSB i próbkę krwi dla mnie.
Okej.
Teraz to sobie wstrzyknij, a zapytam po raz ostatni. Chcesz to zrobić? Wiesz, możemy poczekać i zobaczyć, jak szybko wyzdrowiejesz bez GSB.
Nie, koniec tego pierdolenia. Koniec tych pieprzonych pytań. Baron musi zginąć.
Otwierajcie! Już jest bezpiecznie.
Kto mówi?
No na pewno nie ten potwór, który leży na środku holu.
Pracujesz dla barona?
Ja? Całkiem zabawny.
Czego chcesz?
Nie wiem, żebyście otworzyli?
Zobaczmy, kto to. Jacob, nie!
Nie za dużo tej ostrożności?
Dzięki niej wciąż żyjemy.
Pokonałeś tego potwora. Dziękujemy, naprawdę. Ale to chyba nie koniec. Zaatakowała nas bestia, której nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Zniszczyła wszystkie nasze umocnienia.
A lampy UV nie działają?
Nie, bo padł system awaryjny.
Szerywka poszła go naprawić, ale od dłuższego czasu nie wraca.
Okej, a gdzie poszła?
System znajduje się w wieży.
Miejmy nadzieję, że jeszcze żyje. Czekajcie tutaj. Oliwia, dotarłem do ratusza. Znalazłem dużą grupę.
Wszystko gra?
Ta, w porządku. Pomogę im przywrócić zasilanie.
Zjednujesz sobie ludzi, bardzo dobrze, Kyle. Oni mogą nam pomóc.
Aha. Dobra, biorę się do roboty.
Hej, szukam szerywki.
Jest na górze, ale jeden gryzoń rozwalił drabinę.
Poradzę sobie. A ty tu wytrzymasz?
Będę grzecznie czekał. Masz. Tobie bardziej się przyda.
Trzymaj ręce tak, żebym je widziała.
Hej, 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 luz, ja z tych dobrych.
Tak? Ciekawe.
Słuchaj, przysłali mnie twoi znajomi. Jestem Kyle, chcę pomóc.
A co, jeśli ci nie wierzę?
Kurwa, mam ci pomóc czy nie? Mogę sobie iść.
Okej, mój błąd. Poczekaj.
Rozumiem, nerwy.
Sprawa wygląda tak. Muszę uruchomić system awaryjny.
Mam tam zejść i zresetować zasilanie?
Brawo. Będę cię osłaniać.
No dobra, tylko mnie nie postrzel.
Tylko patrz, cholera, pod nogi.
Cholera, i co teraz? Coś rozerwało kable.
No dawaj, nie czekaj.
Dobra, szefowo.
Brawo, udało się. Teraz gryzonie już nie podejdą. Dobra robota.
Wiem.
Florence.
Jak się w ogóle tu znalazłaś, Florence?
Tu? Mój mąż stacjonował w Stuttgarcie, gdy wybuchła epidemia, ale pochodzę z Teksasu.
I stąd ta cała szerywka.
Brawo, kowboju. Dobra, koniec tych pogaduszek, czas wrócić do reszty. Ratusz jest bezpieczny. Dzięki za pomoc.
Proszę bardzo.
Wygląda na to, że potrafisz o siebie zadbać.
Zgadza się.
I odebrałeś nasze wezwanie o pomoc. Mieliśmy szczęście.
Nie wszyscy.
Ach, cholera.
Przepraszam, zawiodłem.
Mark, tylko spokojnie.
To świeże ugryzienie, wystarczy trochę antyzyny i...
Co? Od lat jej nigdzie nie ma.
Może te grzyby albo lampy UV.
Ta, albo siła nadziei. Dajcie spokój, jest po mnie, wiem to. Chcę, żeby pani wiedziała. To był zaszczyt.
Czekaj, nie! Tak to teraz załatwiacie?
Chciał nas chronić. Musimy go pochować. No dalej wiecie, co robić.
Tracimy tylu dobrych ludzi. Co nas tu czeka? Śmierć, wygnanie. To przecież nie może tak wyglądać.
Nie może, ale wygląda, Jacob.
Wiem, że dbasz o nasze bezpieczeństwo, ale...
Nie ma ale. Jest odpowiedzialność. Ugryzienie to koniec.
Moment! Przy odpowiednim leczeniu...
Jakim leczeniu? Gdzie? Kyle, słuchaj. Doceniam twoją pomoc, ale mamy tu zasady, których wszyscy przestrzegają. Gdybym ja została ugryziona, zrobiłabym to samo.
Skończyliście już? Zdajecie sobie sprawę, że na zewnątrz grasuje jeszcze groźniejszy potwór? Wcale nie jesteśmy bezpieczni!
Rangerzy, wystawić wartowników. I dodatkowe straże przy generatorach. Będą nas mieć jak na talerzu, jeśli lampy UV znowu padną.
Przecież to nie wystarczy. Widzieliście to bydle? Tego potwora? Co niby zrobimy, jak tu wróci?
Wróci? Czekajcie, przecież to coś zabiłem.
Nie mówimy o tym, co zabiłeś. Mówimy o bestii.
Jakiej znowu bestii?
Z wieży widziałam, jak to coś ucieka po dachach. Miejmy nadzieję, że już więcej tu nie wróci.
Siła nadziei. Tak to powiedział Mark.
Daj spokój. Takie gadanie nam nie pomoże. Bierzmy się do roboty.
A my musimy porozmawiać. Mój pokój jest na górze. Zapraszam.
Tak, kurwa. Najlepiej wyjść na środek, w łeb se pierdolnąć, a kto to potem posprząta? Co? I teraz, kurwa jebana jego mać, wyciągaj mózg z pomiędzy fug.
Proszę cię.
Zamiast kurwa wziąć sznur jak człowiek i wyjść na dwór.
Spróbuj się postawić w jego sytuacji.
W jego sytuacji? Sytuacja jest taka, że stoję na jego pierdolonym mózgu.
Oliwia, widziałem, jak ugryziony mężczyzna po prostu strzelił sobie w głowę.
Przez tyle lat?
Nie macie antyzyny?
Antyzyna to relikt przeszłości. Tłumiła tylko objawy. Ludzie wciąż się przemieniali. I zabrakło jej wiele lat temu.
I nie ma innych sposobów?
Światło UV może ją spowolnić, ale nigdy nie wiadomo, kiedy nadejdzie.
Rozumiem.
Witaj.
Chciałeś ze mną o czymś porozmawiać?
Ta bestia, o której mówiliśmy, ona weszła tu za ludźmi barona. Oni błagali o schronienie. Nie mieliśmy serca ich tak zostawić. Otworzyliśmy drzwi. To był błąd. To coś rozerwało ich na strzępy na naszych oczach. Nadal nie wiem, jak nam udało się uciec. To coś, te bestie trzeba powstrzymać. Myślisz, że dałbyś radę to zrobić?
Może. Ale w zamian ty zrobisz coś dla mnie.
A co konkretnie?
O konkretach porozmawiamy w swoim czasie.
Szerywka widziała, jak bestia biegła po dachu. Może tam znajdziesz trop tego potwora. Tylko wiesz, nocą grasują przemieńce. Radziłbym ich unikać, ale jeśli już cię zobaczą, to lepiej szukaj schronienia. Jakiegoś miejsca z lampami UV.